No zobacz, wydaje mi się, że to wszystko jedno z jakiego, jakim programem, czy to jest Uplink, czy BtLink, bo zobacz, zrobię z Uplink. Podłączone mam urządzenie. Teraz niech się tu połączy z internetem. O, już połączony z internetem jest. Sprawdź aktualizację. No i tu sprawdza aktualizację, tylko napisane właśnie, że brak aktualizacji po polsku. Urządzenie lokalne jest w najnowszej wersji, czyli sprawdził i, i wyczuł, że jest. No, poprzednio mi zaktualizowało, jak było te, ta aktualizacja. Dobra. Wchodzę w tej chwili w ten BtLink i podobnie, tylko że jest po angielsku, też się zaraz połączy z internetem. O, już połączyło się. Tak, check update. I też nothing, to znaczy nie ma, nie ma obecnie tej aktualizacji. No, already the latest, czyli jest aktualizacja ostatnia. Czyli one podobnie chyba działają i, i prawda, tylko nie wiem, czemu u Ciebie nie aktualizuje, skoro tam masz na swoim tym urządzeniu starszą wersję, bo u mnie jest jednak na moim już zaktualizowana znacznie nowsza wersja. Zobacz, że się zaktualizował do nowszej wersji. Wchodzę tutaj. Tak. O produkcie, tak, enter. No zobacz, jest znacznie nowsza wersja. Dobra. Zaraz zobacz, że jest nowsza wersja też też samego aktualizatora. O, proszę bardzo. Wersja cztery pięć. Czyli nowsza niż u Ciebie. No a właśnie aktualizowałem tym Uplink, a nie BtLink, także no nie wiem. Nie będę nic tu doradzać, bo, bo Konnwei, Konnwei yy, proponuje ten BtLink, jak widać. Dobra, to by było na tyle. Dzięki.